Celestyna Grzebyta, dobry wieczór. Po kilku ciepłych i słonecznych dniach jutro w całym kraju zawita już zdecydowanie bardziej listopadowa pogoda. Co prawda Polska nadal będzie w zasięgu wyżu, no ale napływ wilgotnego powietrza i też słaby wiatr sprawią, że w wielu miejscach przez cały dzień będzie szaro, a nawet mglisto. Pojawi się też trochę deszczu. Dzisiaj w nocy będą tworzyły się liczne mgły ograniczające widzialność lokalnie poniżej 100 metrów. Na drogach może więc być bardzo niebezpiecznie. Temperatura od 2 do 5 stopni, ale uwaga, na Pomorzu i też w Kotlinach Karpackich miejscami niewykluczone są spadki do około zera. Słaby deszcz może pojawić się na południowym wschodzie oraz południowym zachodzie kraju. Wysoko w Karkonoszach wystąpią opady deszczu ze śniegiem i śniegu, w Tatrach samego śniegu. Jutro od 8 do maksymalnie 11 stopni przeważać ma pochmurne niebo. Rano i przed południem jeszcze w wielu miejscach będą się utrzymywały mgły na północy kraju. Mglisto może być wręcz przez znaczną część dnia. Natomiast na południu, w centrum i też lokalnie na wschodzie może padać deszcz, wysoko w Sudetach i Tatrach głównie śnieg. Wiatr słaby, ciśnienie bez większych zmian. W poniedziałek też początkowo będzie mglisto, a w ciągu dnia na niebie dużo chmur. Na południu i w centrum prognozujemy słabe opady. Rano zanikający deszcz możliwy jest też na Suwalszczyźnie. 11 listopada nadal pochmurno. W regionach południowych, a także wschodnich wystąpi słaby deszcz. Do tego na wschodzie, w centrum rano mogą się utrzymywać mgły. Temperatura od 7 do 11 stopni. A od środy poprawa pogody. Będzie zdecydowanie więcej słońca, zrobi się cieplej, nasili się wiatr, więc począwszy od czwartku już nigdzie nie powinno być mglisto. Życzę Państwu spokojnego, miłego wieczoru. Do widzenia.